Witajcie, ja jestem Atomik, czy opętany Atomik, bo wiem, że jestem opętany teraz przez mojego władcę, a nie czuję się tak naprawdę z tym źle, więc <laughs> i czuję się nawet z tym dobrze. Mam takie buty fajne teraz nowe. O, to ten Kronix. Ej, ty, cześć!
Co? Siema. Ty, a to mi co ci się stało? Jakieś włosy masz różowe. Ty sprayem wysmarowałeś, czy co?
To są czerwone! Jestem opętany przez on!
Spokojnie, spokojnie, masz mi.
I...
Podam ci wszystko.
Hmm?
Spokojnie. Spokojnie, Atomik, spokojnie. Wyluzuj, uspokój.
Co to jest?
To?
Hmm?
A, to taka mój taki mały domek. Chcesz, jak chcesz, to mogę cię do niego zaprowadzić.
Co to? Okej, dobra. A, fajnie tu. Ej, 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 nie ma wyjścia.
<laughs> A, teraz cię tu uwięziłem, już stąd nie wyjdziesz.
Ej.
<laughs> Ja już od początku wiedziałam, że coś knułeś.
A co to jest? A co to?
To jest mikstura, dzięki której będziesz dobry.
Nie, nie, nie.
Nie, wylewam.
O, mój Boże, Kronix! Co ja tu robię?
No.
Co się stało?
A to ty, a nic nie pamiętasz? Czekaj, otworzę ci. Musiałam cię przemienić z normalnego, bo jakoś oszalałeś jeszcze czerwono.
Co to jest? Co to jest? Co to jest? Co to jest?
No, no,
A co to jest? Ten domek?
jak ty się stałeś trochę opętany chyba przez on, bo to są kolory on, to właśnie to chyba wybudowałeś, wiesz? Ale chyba nie wiem, czy coś pamiętasz.
Nie, nie pamiętam nic, ale...
A jesteś normalny i musiałam cię wsadzić tam do tego, żeby cię przemienić z normalnego. Dobrego.
Czyli dobrze rozumiem, jakby musiałeś mi namącić w głowie, abym był normalnym człowiekiem, w sensie normalnie się zachowywał.
Tak, tam ci dałem miksturki jakby.
Dobra, wróciłem.
Jezu, chłopie, nagrywamy! <laughs>
Nie, nie słyszałem.
No dobra, no to jeszcze raz to nagram.
Jeszcze raz.